W ptakach uwielbiam to, że zawsze można dowiedzieć się o nich czegoś nowego. Od dawna wiedziałem, że dzięcioły duże spijają oskołę, czyli sok brzozowy, ale jakoś nigdy tego nie widziałem, aż do teraz. Będąc z dziećmi na spacerze, zauważyłem samicę dzięcioła dużego. Siedziała na drzewie w miejscu, gdzie było widać sporą, mokrą plamę. Niestety, zanim zdążyłem podnieść aparat, ptak dostrzegł mnie i odleciał. Kiedy podszedłem do drzewa, okazało się, że jest to klon jawor. Na nim kilka świeżych dziurek wykonanych raz przy razie w jednej linii. Normalnie pomyślałbym, że jakiś wandal podziurawił korę nożem, ale tu przed chwilą był dzięcioł, a nie człowiek. Z ran wypływał słodki sok klonowy. No dobra, słodkawy, tak sprawdziłem. Nigdy nie pobierałem soku klonowego, a jedynie brzozowy. Może trzeba będzie kiedyś spróbować. Obejrzałem pień dokładnie i zobaczyłem, że świeżych ran jest kilka. Co ciekawe, znalazłem też ślady kradzieży soku z poprzednich sezonów. Kilka blizn, jedna przy drugiej w jednej linii. Podobne ślady znalazłem jeszcze na innych kilku drzewach. Te zabliźnione ślady to właśnie coś, czego wcześniej nie znałem. Kolejna literka w ogromnym i tajemniczym alfabecie pozwalającym czytać las. Zatem dzięcioły już dawno odwiedzają tutejsze drzewa wczesną wiosną, gdy ruszają soki. Postanowiłem pójść w stronę, w którą odleciał mój dzięcioł. Po chwili wypatrzyłem go, a właściwie ją. Tym razem siedziała na brzozie i również spijała sok. Co jakiś czas przemieszczała się między rankami, z których wycieka cenny płyn. Oskoła zawiera cukry, aminokwasy i sole mineralne. Bardzo wartościowe składniki, zwłaszcza po zimie. Jak widać, korzystają z niego nie tylko dzięcioły. Z okazji skorzystał też samiec zięby, który zapewne dopiero wrócił do swojego lasu z cieplejszych rejonów południowej Europy. Taka mała obserwacja, a cieszy. Mimo że od lat przechadzałem się tą ścieżką, to dopiero udało mi się odkryć jej tajemnicę. Od razu nasuwa się pytanie, ile jeszcze tajemnic skrywa las, który podobno tak dobrze znam? Nie wiem, ale na pewno jest ich jeszcze bardzo dużo, a ich odkrywanie sprawi dużo radości. Tego dnia, kilka kilometrów dalej, miałem jeszcze jedną ciekawą obserwację. To jastrząb na gnieździe. Co w tym ciekawego? Otóż to, że gniazdo to znajduje się nad bardzo ruchliwą ścieżką w lesie bardzo blisko miasta. Ja, korzystając z wielkiego zoomu mojego aparatu, to zdjęcie wykonałem z dużej odległości, żeby w żaden sposób ptaka nie niepokoić. W tym samym czasie pod gniazdem przebiegło dwoje biegaczy, przejechał rower i przeszły dwie panie z wózkiem dziecięcym. Ptak każdego z nich sobie obejrzał z góry i... nic.
No właśnie nic. Jastrzębie nie przez wszystkich są lubiane. W końcu potrafią zapolować na kurę czy gołębie z gołębnika. Przez lata prześladowań ze strony ludzi nauczyły się zakładać gniazda z dala od naszych siedzib, w trudno dostępnych częściach lasu. Natomiast tu jest wprost proporcjonalnie odwrotnie. Na szczęście w okolicy nie ma wielu hodowców gołębi czy kur, za to miasto jest pełne dzikich gołębi miejskich, sierpówek, grzywaczy i srok. Te ostatnie osiągają w moim mieście wyjątkowo wysokie zagęszczenia, co z pewnością odbija się także na lęgach drobnych ptaków. Być może teraz liczba srok nieco się unormuje i drobne ptaki trochę odetchną. Krogulce w miastach pojawiły się już jakiś czas temu. Bardziej nieufny jastrząb też powoli zmierza tym śladem, a moja obserwacja jest tego dowodem. Już rok temu widziałem w okolicy jastrzębie karmiące swoje już lotne młode. Możliwe, że to ta sama para ptaków. Przez wzgląd na ich bezpieczeństwo nie podaję dokładnej lokalizacji gniazda. Jeden mały spacer z dziećmi do pobliskiego lasu i dwie jakże fajne obserwacje. Polecam wszystkim. Ciekaw jestem waszych obserwacji poczynionych tej wiosny. Opowiadajcie w komentarzach. Pamiętajcie, że każdy może zostać patronem kanału Ptasia Strefa. To właśnie dzięki wsparciu patronów na Patronite jestem w stanie go rozwijać i odwiedzać nowe, ciekawe miejsca. Serdecznie Państwu dziękuję. Warto też kanał zasubskrybować, by nie przegapić kolejnych odcinków. Teraz wypadałoby powiedzieć coś o łapkach w górę. To może kto chce zobaczyć kolejny odcinek Ptasiej Strefy, ręka w górę. Bo na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia. Cześć!